Zwracam się do tej pani, która jest z małej wsi pod Sieradzem, tak się przedstawiła wczoraj w Pabianicach.
Bardzo pana proszę, żeby rząd polski i pan żebyście znaleźli sposób na to, żeby tych ludzi na wsi edukować, że Unia Europejska nie jest niczym złym, że wy robicie dużo dobrego, odbudowujecie Polskę. Ci ludzie są tak zabetonowani tą pisowską propagandą i republiką.
Otóż ja też jestem z małej wsi pod Sieradzem, Goszczanów, to jest moja wieś. Znam ludzi z wielu wsi pod Sieradzem, z Charupi Małej, z Dzierlina, z Proboszczowic, z Cielc, z Gawłowic, z Poprężnik. To są wszystko małe wsie pod Sieradzem i to są niezwykle mądrzy i wyedukowani ludzie. Jak pani nie wstyd, że pani wszystkich tych naszych rodaków tam z powiatu sieradzkiego w ten sposób traktuje i nazywa? A poza tym, jak pani jest dyrektorką biura kogoś, kto się nazywa Joński, a który to Joński twierdził,
Powstanie Warszawskie rozpoczęło się w 1988.
W którym roku wprowadzono stan wojenny w Polsce?
W 1989.
Trzeba mieć tupet, żeby żądać wyedukowania mieszkańców wsi. Niech pani najpierw Jońskiego i mieszkańców miast wyedukuje, a do wsi niech pani ma więcej szacunku, bo z tą pogardą daleko pani nie zajedzie, szanowna pani. Republika to jest telewizja, której słuchają miliony Polaków, dlatego że to jest strefa wolnego słowa. Tylko tu można uzyskać rzetelne informacje. A jak pani ogląda cały czas TVN, no to pani się zabetonowała w swoim pogardliwym myśleniu o Polakach. Jest pani młoda, niech pani jeszcze zawróci z tej drogi, bo szkoda.